Pani Wojewodo, Księże Prałacie, Szanowni Państwo, z wielką radością witam to wielkie wydarzenie, jakim jest ta prezentacja Pielgrzyma Tysiąclecia. Człowieka, który zmienił świat swoją wielkością, swoją odwagą, także swoją pokorą, a przede wszystkim tym, co byśmy nazwali humanitas, człowieczeństwem niezwykle wrażliwym na drugiego człowieka. Człowieczeństwem, które odnosiło się do jego kontaktów z drugim, zwłaszcza cierpiącym, odtrąconym, z ludźmi, o których często mówimy, że są na marginesie, z dziećmi, które przytulał i które do niego się tuliły. Ale kiedy mówimy o jego humanitas, to myślimy także nie tylko o jego sprawności, jego sile fizycznej, potędze głosu, to te elementy, którymi zadziwiał świat w chwili, kiedy został wybrany na papieża. Ja pamiętam y, okładki pism ilustrowanych włoskich, laickich tuż po wyborze. Finalmente un papa maschio. Wreszcie papież mężczyzna i to tak bardzo mocno ta, ta męskość jest w tym maschio podkreślona. Papa atleta di Dio, Bo, Ojciec Święty, Boży atleta. I ten głos, który, e, który sprawiał, że on rzeczywiście potrafił panować nad milionami osób, zwłaszcza podczas tych wielkich zgromadzeń, jak na Filipinach na przykład. Ale potem wiemy, że te siły słabły. Mniej lub bardziej one były konsekwencją zamachu z trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Kolejne choroby, zawsze na oczach świata. Nigdy nie utajniano tego, że udawał się do Polikliniki Gemelli i nigdy nie mówiono, nie próbowano utajnić tego, na co choruje i jakiemu zabiegowi jest aktualnie poddawany. A potem widzieliśmy, jak choroba coraz bardziej niszczy jego zdrowie, jak odbiera mu potęgę głosu, jak z coraz większą trudnością się porusza, ale on do końca był człowiekiem. I to swoje cierpienie niósł z ogromną godnością i pokorą, stając się dla wielu, wielu ludzi, zwłaszcza chorych, nadzieją i ważnym punktem odniesienia, jak osobiście zmagać się z tym, co jest trudne, a co może stać się udziałem każdego.
Pamiętamy ten jego ostatni gest. Już nie mówił, tylko błogosławił i chwycił się za gardło, wskazując na swój osobisty ból, że nie może powiedzieć słów błogosławieństwa, ale błogosławił. Ostatni jego gest, który zapamiętał cały świat. A potem te rzesze Rzymian, które towarzyszyły ostatnim jego godzinom na placu Świętego Piotra, wpatrzone w światło jego pokoju na trzecim piętrze apartamentów papieskich. I niezwykła rzecz, że w chwili, kiedy odszedł do Pana wieczorem dwudziestego, o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, te światła w pokoju naraz rozbłysły jeszcze większym światłem. Wydawało się, powinny raczej zaniknąć. Nie powinno właściwie być świateł wtedy. On odszedł, coś się skończyło. Ale wiemy z późniejszych relacji, że właśnie wtedy ci, którzy towarzyszyli jego ostatnim godzinom i minutom życia i którzy byli świadkami jego odejścia, zaczęli właśnie pośród, pośród świateł śpiewać Te Deum Laudamus. Ciebie Boga wychwalamy za tego człowieka, za jego życie, za jego takie ukochanie człowieczeństwa we wszystkich jego wymiarach. Człowieczeństwa innych ludzi i własnego. Jeśli byśmy szukali współczesnych przykładów na to, jak być człowiekiem, co to znaczy być człowiekiem, jak znosić swój los, nie ulega najmniejszej wątpliwości. Trzeba odnieść się do niego. On nas uczy, co to znaczy być człowiekiem. Ale tutaj chciałbym dodać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, bo to, że on tak zbliżał się do ludzi i to, że on tak wszędzie, gdzie był, całował ziemię, do której się udał, wiedząc, że dla niektórych ludzi, gdzie akurat, akurat on jest, ta ziemia jest święta, bo to jest ojczyzna. Jeden glob ziemski, ale doskonale wiedział, e, każda ziemia ma swoje znaczenie dla konkretnego człowieka. On to szanował, on to cenił, on pokazywał, jak trzeba to kochać. Wszystko dlatego, że dla niego najważniejszym punktem odniesienia, co to znaczy być człowiekiem, nie był oczywiście on sam, Chrystus.
Chrystus, na którego wskazywał, pamiętam, w sposób niezwykle przejmujący podczas swojej pierwszej mszy inaugurującej jego pontyfikat dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Nie było jeszcze zamachu, nie było jeszcze Papa Mobile, nie było tych ludzi, którzy musieli stanowić niestety pewną osłonę dla niego wobec ludzi. Na zakończenie tej mszy świętej zszedł z wysokości swojego ołtarza na placu Świętego Piotra, zbliżył się do pierwszych szeregów i wysoko w górę podnosił swój pastorał właśnie w kształcie krzyża, chcąc pokazać to, co tysiąc siedemset lat temu Konstantyn Wielki ujrzał tuż przed bitwą przy moście Mulwijskim. In hoc signo vinces. W tym znaku zwyciężysz. W znaku Chrystusa. I dlatego ta jego pierwsza encyklika, która w gruncie rzeczy zawierała tematy kolejnych jego wielkich encyklik, wielkich jego dokumentów pontyfikatu. Redemptor Hominis, Odkupiciel człowieka. Chrystus i człowiek. To był jego program encykliki, ale to był jego program pontyfikatu, niewątpliwie program także jego jako człowieka, Karola Wojtyły, który wyrastał z tej polskiej ziemi i który pewnego dnia musiał opuścić tę ziemię, bo go Pan powołał do innych przeznaczeń. Kiedy studenci polscy, będący wtedy w Rzymie, księża młodzi, mogli po raz pierwszy spotkać się z nim już jako papieżem. Pamiętam dokładnie tę datę. Był to szóstego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, Świętego Mikołaja. Zastanawialiśmy się, co mu przynieść jako prezent. Wpadliśmy na pomysł choinkę. Niech to będzie zapowiedź pierwszych jego świąt na Watykanie. Na zakończenie tego spotkania, bardzo osobistego, trwającego relatywnie długo. Z każdym zamienił kilka przynajmniej słów, czasem i więcej. Uściskał, błogosławił. Na zakończenie tego spotkania powiedział: zaśpiewajcie mi barkę. Ta pieśń dopiero stawała się znana. Ja, kiedy udawałem się do Rzymu w siedemdziesiątym piątym roku, jeszcze tej pieśni nie znałem oazowej.
Ale on chciał, żeby ją, ją jemu właśnie wtedy, w tych pierwszych ciągle jeszcze tygodniach pontyfikatu zaśpiewać. Po latach będzie to wspominał, że ta pieśń oazowa towarzyszyła mu zawsze. Ciągle był wyrywany z nowych przeznaczeń w imię Chrystusa dla człowieka. I stąd jestem pewien, że także ta wystawa będzie nas uczyła, co znaczy być człowiekiem, co znaczy być człowiekiem zapatrzonym w Chrystusa i co znaczy, patrząc na takiego człowieka, przeżywać osobistą wielkość, własną godność Bożego dziecka.